Siema! Z tej strony LAION, a w dzisiejszym odcinku wyzwania z tygodnia jedenastego. Co dziwne, dzisiaj są dwa legendarne wyzwania, ale sobie jakoś poradzimy. I tak, trzy wyzwania epickie, zaczynamy oczywiście jak zawsze od epickich, później legendarne. A wy jeszcze możecie zostawić subika z dzwoneczkiem i łapkę w górę, jak to teraz robi człowiek ziutek, a już lecę do gierki. Więc pierwsze wyzwanie epickie jest od operatora, a brzmi: zadaj obrażenia w biomach obcych i ma pomoc ekipy, więc możecie sobie wejść ze znajomymi w oddziale albo z randomami do gierki i po prostu zrobić to wyzwanie wspólnie. I biomy obcych to są te takie kwadratowe pola grawitacyjne, w których jest oczywiście inna grawitacja niż normalnie i są między innymi na zielonej wylęgarni takie pola i w takich polach musicie zadać obrażenia, czyli musicie na przykład być w nich i wtedy zadać obrażenia. Jest tam lama w ogóle. I zaraz zobaczę, czy zalicza się to wyzwanie na N P C-tach. Ok, mam M-kę. I teraz robię jakiegoś bota. Czy to się zalicza? Chwila. Tak, oczywiście zalicza się na botach również, więc to wyzwanie jest jak najbardziej wykonane. Lecimy do kolejnego wyzwania, bo to wyzwanie etapów nie miało. A więc kolejne wyzwanie epickie to zaznacz pasożyta obcych. Na mojej mapie macie pokazane dwa wykrzykniki, gdzie musicie polecieć, żeby takie pasożyty znaleźć. Ja lecę na tą miejscówkę obok sklepowej sadyby i wam pokazuję, jak to zrobić. A więc ja jeszcze raz lecę, bo po prostu jakiś typ mnie pokonał w poprzedniej grze i nie miałem wam jak tego pokazać, więc teraz jeszcze na spokojnie to zrobimy. Ja to wyzwanie zrobiłem, ale niestety słabo to wytłumaczyłem, więc nagrywam to jeszcze raz. Pasożyt obcych to jest taki stworek, który lata i po prostu musicie go zaznaczyć, żeby wyzwanie wam się zaliczyło. Nie może to być jajko, tylko właśnie to musi być ten pasożyt, którego ja mam obecnie na głowie. A więc lecimy do kolejnego etapu. A kolejne wyzwanie to zatańcz z pasożytem obcych na wydmach wiszących przy zalewie zastoju lub w przyjemnym parku. Tam, gdzie macie tego takiego tańczącego ludzika, tam są te miejscówki i po prostu jak macie takiego właśnie pasożyta na głowie, którego pokazałem wam, jak zdobyć w poprzedniej rundzie, musicie coś zatańczyć na jednej z wybranych miejscówek. Macie trzy do wyboru i musicie po prostu zatańczyć raz. Lecimy do trzeciego i już ostatniego etapu tego wyzwania. W ogóle zauważyłem, że jest takie wyzwanie zadaj obrażenia z broni z tłumikiem i wróciły bronie z tłumikiem. Skar z tłumikiem, pistolet z tłumikiem i snajperka z tłumikiem, więc bardzo fajnie. A ostatni etap to idź popływać z pasożytem obcych. Ja znowu lecę na ten most, żeby zdobyć pasożyta, bo blisko jest woda, do której właśnie muszę z nim wejść. Więc ja właśnie zlatuję. Tekstury mi się nawet jeszcze nie wczytały, ale już powoli się wczytują. I właśnie to jest ten most? Tak, to jest ten most. I tutaj gdzieś powinny być pasożyty. Nie, czy to jest ten... To jest ten most, dobra. Pomyliłem się, za chwilę po cięciu do was wracam. Dobra, po moim błędzie z pomyleniem mostów jestem już przy dobrym. Tam jest jakiś typ, którego mam zamiar wyjaśnić. Ale jak się strzela tym dużo, to to jest niecelne. Potka szybka. Dobra, ten typ poszedł. Ja biorę w tym czasie pasożyta. Jakiegoś obojętnie jakiego. Jeśli jeszcze jakiś został. Mam taką nadzieję, że został. I chyba ktoś dołączył do mojej ekipy, bo mi się taki komunikat pojawił w lewym dolnym rogu. No, Max. No i niestety lecimy do kolejnej gry, bo mi wszystkie pasożyty zabrali. Więc ja po raz kolejny podlatuję do tego mostu i próbuję znaleźć tego pasożyta. O, dwa takie fioletowe i różowe samochody. Spoko. No, gdzie jest tutaj jakiś pasożyt? O, tu są. No, dawajcie.
No nie, typie. Dobra, wchodź na mnie szybko. I teraz musicie z takim właśnie pasożytem, którego macie na głowie, wejść do wody. No typie, zostaw mnie. No to fajnie. No, znalazł się taki, który znalazł broń i mnie porobił. Dobra, nieważne. No i jeszcze raz wytłumaczę, bo to było w totalnym spontanie mówione. Musicie zdobyć takiego pasożyta na głowę i później wejść z nim do wody. Kolejne wyzwanie. A więc kolejne wyzwanie to podróżuj talerzem. I talerz taki leżący na ziemi bez takiego niszczenia go, w którym jest obcy, leży na przykład na paskudnej przystani, gdzie właśnie lecę. A jak właśnie zdobędziecie taki talerz, to po prostu musicie przelecieć dwa tysiące metrów, chyba, bo nie ma pokazane jakiej jednostki, ale no dwa tysiące metrów podejrzewam. I landing mam trochę słaby, więc polecę do tyłu, zawinę i lecę na statek. Po statek, bo ten statek leży na ziemi. O, jest tutaj między kontenerami statete-, stateczek U F O. Odbijamy się z kontenera i wsiadamy do statku U F O. Zabieram Maxa po drodze. I musicie przelecieć tak dwa tysiące metrów, co w statku U F O problemem nie powinno być. Lecimy do drugiego etapu tego wyzwania. A więc drugi etap tego wyzwania to namierz zainfekowane zwierzę lub intruza skanerem zwiadowczym. Skaner zwiadowczy to jest ta broń, którą mam teraz w ręce. I wystarczy, że zaznaczycie nią właśnie zainfekowane zwierzę, czyli zwierzę z pasożytem na głowie lub jakiegoś intruza, czyli tego robota, który jest w statku U F O lub w zielonej wylęgarni, która znajduje się tutaj. Lecimy do kolejnego wyzwania. Więc ostatni etap tego wyzwania to użyj sprzętu w dowolnej bazie radarowej U R. Tam, gdzie macie wykrzykniki na mojej mapie, tam macie wszystkie bazy radarowe. Po prostu sprzęt to jest na antenie satelitarnej. Ja wam pokażę na tej obok paskudnej przystani. To jest właśnie ten ekranik na tej właśnie satelicie. Wyślij i wyzwanie się zalicza. Lecimy do wyzwań legendarnych. A więc pierwsze wyzwanie legendarne, bo jak już mówiłem na wstępie są dwa, to zadaj obrażenia z broni z tłumikiem. Wprowadzili na ten dziki tydzień, bo dzikie tygodnie też były chyba w sezonie piątym rozdziału drugiego bodajże, bronię z tłumikiem. Czyli na przykład pistolet z tłumikiem, karabin szturmowy z tłumikiem i snajperkę z tłumikiem. I takimi brońmi musicie zadać po prostu obrażenia. Musicie zadać tysiąc obrażeń.
No, lecimy do kolejnego wyzwania legendarnego. A więc pierwsze wyzwanie legendarne, w sensie drugie, ale takie od doktor Sloan, takie fabularne, to jak zwykle odbierz rozkazy od Sloan z budki telefonicznej. Tam, gdzie macie wykrzykniki na mojej mapie, tam macie wszystkie budki telefoniczne. Ja lecę sobie na to obok zalewu zastoju i za chwilę posłuchamy, co ta doktor Sloan teraz nam da za zadanie. Właśnie budka telefoniczna znajduje się w takich miejscach, gdzie są jakby przystanki autobusowe, tak to wygląda przynajmniej mi. Więc tutaj jest budka telefoniczna, pomarańczowa taka i zaczynamy.
Zabrnęłam w ślepą uliczkę. Potrzebujemy kreta. Jest wśród nas obcy, cytuję, pod przykrywką. Spróbuj wycisnąć z niego jakieś informacje. Jeszcze lepiej, jak go zrekrutujesz.
No i to wszystko, co powiedziała doktor Sloan. I mamy kolejne wyzwanie legendarne, kolejny etap. Więc szybkie cięcie i lecimy do drugiego etapu. A więc drugi etap wyzwania to złów ryby, złów ryby na łowiskach. I najlepiej polecieć sobie na tą miejscówkę, gdzie ja teraz jestem, bo tam jest dużo wędek i dużo łowisk. Musicie po prostu mieć wędkę i takie jakby łowisko, gdzie pływają ryby i złowić pięć ryb. Lecimy do trzeciego etapu. A więc sorry, pomyłka. To wyzwanie od Gugimona ma etapy, tylko że są one takie same, tylko że musicie do-, zadać trochę więcej obrażeń. Ja zrobiłem, zadałem tysiąc obrażeń i mam teraz kolejny etap pięć tysięcy, więc wyzwanie brzmi tak samo, tylko ma etapy, których nie będę omawiał, bo są po prostu takie same. Lecimy do wyzwania od doktor Sloan. Więc kolejne wyzwanie to zbierz starą puszkę kociej karmy w kocim kąciku lub na skalistych skarpach. Tu są skaliste skarpy, tu koci kącik. I w tej części, gdzie jest taki domek, nie w tej części z stacją benzynową, macie tutaj przy ognisku i przy śmieciach taką karmę, taką puszkę od karmy. Musicie ją użyć i wyzwanie się zalicza. Lecimy do czwartego etapu. Czwarty etap to zbierz wazon z kwiatami w zalewie zastoju. Zalew zastoju jest w tym miejscu na mapie i po prostu musicie polecieć na ten najbardziej wysunięty punkt no, zalewu zastoju w stronę mostu. To jest chyba pomarańczowy. I tutaj macie taki wazon, który musicie zebrać. I teraz lecimy do piątego etapu. Kolejne wyzwanie jest po prostu banalne, a brzmi ono: zbierz drewno, które najłatwiej zdobyć na Piszczącej Puszczy, czyli w lesie, gdzie jest mnóstwo drzew. Ja tam właśnie lecę i zdobywam te dwieście pięćdziesiąt drewna.
A więc mi się wyzwanie już zaliczyło, bo ściąłem dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć, dwieście pięćdziesiąt drewna. Po prostu jedno drzewo daje z pięćdziesiąt około, więc po prostu to wyzwanie jest banalne na piszącej puszczy. Ostatnie wyzwanie. A więc ostatnie wyzwanie to porozmawiaj z Joeyem, który znajduje się na paskudnej przystani, która znajduje się w tym miejscu na mapie. To rozmawiamy. Kocia karma o smaku wątróbki z serem dla mnie to takie miłe. Dobra, powiem bez ogródek. Plan zakłada zniszczenie was wszystkich. Wierz mi, żałuję, że tak jest. Moim zdaniem ludzie są fascynujący. Jesteście tacy miękcy i tak dziwnie wyglądacie, a wasza kocia karma jest po prostu pyszna. Zrobię co się da, by skierować swoich z in-, w innym kierunku, ale niczego nie obiecuję. I wyzwanie się zaliczyło. A więc to by było na tyle z wyzwań tego tygodnia. Możecie zostawić jeszcze subikę z dzwoneczkiem i łapkę w górę, a już lecę. Elko!